Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na kanale HardReset Info. W dzisiejszym filmie chcę pokazać, jak możesz dodać lub usunąć konto Google na OPPO Reno trzynaście. Najpierw w ustawieniach przewiń w dół, aż zobaczysz bezpieczeństwo i prywatność. Tutaj. Kliknij na dodaj konto Google. Musisz potwierdzić, że to ty, podając hasło lub odcisk palca. Tutaj podajesz swój adres e-mail. A teraz proszę wpisać swoje hasło. Jak widzisz, tutaj mamy, kto będzie korzystał z tego urządzenia. Teraz kliknij dalej. Kliknij akceptuję. A jak widzisz, możemy wykonać kopię zapasową danych naszego urządzenia. Kliknij akceptuję. Jak widzisz, nasze konto zostało teraz dodane. A teraz chcę pokazać, jak to usunąć. Najpierw ponownie przechodzimy do bezpieczeństwa konta. Kliknij na sprawdzenie bezpieczeństwa Google. Teraz kliknij na swój ikonę. Następnie kliknij Zarządzaj kontami na tym urządzeniu, a potem kliknij na konto, które chcesz usunąć. Tutaj kliknij na trzy kropki i wybierz usuń konto. Czy jesteś pewny? Kliknij OK. Potwierdź ponownie, a Twoje konto Google zostało usunięte. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby polubić, subskrybować. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!